Hej, cześć, witam was, siemaneczko na tym filmie. Dzisiaj jest opening, unboxing iPhone'a 8. Już go raz otwierałem, dlatego to trochę niedobrze wygląda w środku. Wiecie, o co chodzi, jak powinno chyba wyglądać. No i możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i lecimy do openingu. No i przechodząc dalej, otwieramy to pudełko, żeby nie spadło. No, trochę spadło. Pudełko samo w sobie mi się bardzo podoba, wykonanie, kolor. Kolor mi się też bardzo podoba pudełka. No i znaczek, wiecie, o co chodzi. Telefon będzie pod filmy, pod top testy, top ileś tam gierek na iPhone, na Apple'a. Na Androida też będą, bo akurat mam drugi telefon, to jest Samsung, 6 Galaxy chyba. No i pierwsze, co nam się wyłania, no to takie kartki, jak działa iPhone. Dany iPhone, no wiecie, takie karteczki. Niepotrzebne mi to w sumie. No i tutaj mamy kluczyk do na przykład otwierania, żeby włożyć kartę do dzwonienia, żeby móc dzwonić. Co najbardziej lubię w tych unboxingach iPhone'ów. No to naklejeczki. Jedną to już wyrzuciłem, bo na laptopie była i się zepsuła. Jakby już nie wyglądała tak powinna. No i drugą ten nie wiem gdzie dałem, chyba na biurko, stare biurko, które miałem. No bywa. No i tutaj trochę porozrzucałem te kartki, a ja chcę to ładnie poukładać później, więc będzie trochę roboty dla mnie. No i przechodzimy do samego iPhone'a. Trochę tam się wyświetliło reklam, to ja nie chcę ten pokazywać. Trochę muszę tył wyczyścić jeszcze. No i mamy przód telefonu. A, jak się wyświetliło. No. I tył już trochę chyba ubrudzony jest. No i tył telefonu. Ze szkła, kamera, akcja. No i bardzo mi się podoba ten telefon. Nie jest zbyt ciężki, jest trochę cięższy od szóstki. Mi się podoba. No. Otwiera się bardzo szybko. No i co się ukłania dalej za telefonem? To mamy pierw słuchawki, które już trochę wypadają z... <laughs> To aż wyskoczyło jak sprężyna. No widzicie. No i słuchaweczki bardzo wygodne. Chociaż mam zamiar kupić sobie te bezprzewodowe. Trochę kosztują, ale są bardzo wygodne, bo kolega ma i testowałem sobie. No i niestety dali kartonowe opakowanie. Czy jakoś tak, powiedzmy.
No powiedzmy, że to jest taki karton, wiecie. No. Bo w szóstce to ja miałem, to jest, nie wiem czy dalej jest, ale było to plastikowe takie, co teraz na AirPodsach. I to było bardzo wygodne, bo to można było cały czas używać. Tylko w AirPodsach jest inne. Co do tego, no i słuchaweczki są w miarę długie. Wyjściówka jest pod ładowarkę, nie ma już tego innego wejścia pod słuchawki. To jest bardzo spoko, ale na przykład teraz muszę laptopa sobie kupić dla szkoły, żebym mógł używać laptopa swojego. No i tam nie ma takiego wejścia. No i co wtedy? Muszę kupić dodatkowe słuchawki, żeby wejść pod laptopa. No i to są kolejne koszty. Ładowareczka. Nie wiem, w sumie chyba też by podeszła pod iPhone'a 6. Ale nie próbowałem, bo nie wiem gdzie on jest, bo chyba go wyrzuciłem gdzieś. No i to już koniec pudełeczka, mogę wam pokazać. No. No i naklejeczki. To ja nie wiem gdzie sobie dam, chyba na tego laptopa, którego niedługo kupię. A drugą to ja nawet nie wiem gdzie ja bym mógł dać, gdzie by mi pasowało. Pokój będzie do przebudowy, czyli może wtedy jak się przebuduje pokój, no to wtedy gdzieś fajnie dam fajne miejsce. No i będzie teraz test słuchawek i głośniczka. Najpierw zrobimy głośniczka, wejdziemy zatem na YouTube i znajdziemy jakąś pioseneczkę. No i witam was z powrotem. Teraz wam pokażę, jak działa głośniczek w telefonie. Ten od spodu. No, od spodu są głośniczki. No i przechodzimy teraz do recenzji.
Pozdzierane łokcie od czołgania się na dnie. Opuszczałem świat trzy razy, żeby teraz dać prawdę. I tylko słucham, jak to sobie rośnie. Jak te goryle, co szykują ciągle. Mówią mi, że zostało dalej iść i nie patrzeć
W iPhone'ie 6 tego nie miałem, ale z tego to idzie z głośniczków z dołu i z tego głośniczka jak się dzwoni. Lecą z obydwu głośniczków muzyka. Więc mi się to bardzo podoba, to już są plusy dla tego telefonu.
zbytnio w tył. Tamte dni, piękne dni, niech zostaną w pamięci.
Na czasach to ja mam zamiar sobie kupić iPhone'a XR. Teraz będę szedł, no teraz chodzę do pracy i będę chciał nazbierać na niego i chyba sobie go kupię. I z niego też będzie unboxing. I to jest telefon, który mi się bardzo podoba. Wiem, że są X, XS Max. Powiedzmy jest dużo. Ale mi się XR najbardziej podoba z tych wszystkich X iPhone'ów.
No. A jak chciałbym polecić takiego niedrogiego, ale fajnego iPhone'a, to polecam 8, bo wszystkie update'y, wszystko na nim jest. Dzisiaj wyszedł iOS 12, jeszcze nie zainstalowałem, ale mogę wam pokazać, że jest do zainstalowania. Naprawili jakiś problem. No i co do słuchaweczek, mi bardzo wygodnie siedzą w uszach. Bardzo mi się podoba ich dźwięk. Są głośne, bardzo głośne. Telefon ogólnie też jest bardzo głośny, też mi się bardzo podoba. No i przycisk trochę inaczej działa niż w szóstce, ale no jest bardzo wygodny telefon, dobrze się trzyma go w ręce. No. Nie wiem, czy będzie słychać, ale w uszach jak jest na najgłośniejszych, to jest bardzo głośny wtedy. No i teraz będzie mały test kamer w tym telefonie. No witam Cię bardzo serdecznie, to jest test kamery na iPhone'ie 8. Bardzo pozdrawiam Was ogólnie. No i tutaj możecie siebie nawzajem pokazać. Siemaneczko. No. No i nie wiem, czy nie trzymam na mikrofonie dłoni, ale mi się bardzo podoba. <laughs> Kurde, ciężko trochę. Ja nie umiem tak trzymać jakby telefonu. Nie umiałbym być chyba vlogerem. Tak wiem, tu mam taśmę, tu będzie pokazane, że jest przy tym telefonie, bo inaczej to by spadł z statywu, bo ta naklejka, żeby trzymała telefon, których odpadła i nieraz statyw się trochę przewrócił i się powróciła, już nie klei tak powinna, więc dałem, żeby telefon nie upadł, bo jakby upadł, to by mógł się rozbić i by było po telefonie. Niestety, ale tak by było. No. Jak Wam się spodobał ten film z recenzji iPhone'a 8, tego, to możecie zostawić łapkę w górę, dzwoneczek, subskrypcję i wbić na poprzednie filmy. Na jednym filmie jest giveaway, link do tego filmu będzie w opisie. No i zapraszam Was na subskrypcję, bo będą nieraz live'y. Będzie bardzo dużo więcej filmów, mam przygotowane 6 filmów razem. No i mam jeszcze pomysły na kolejne. Dużo, dużo więcej filmów. I po prostu zostawcie łapkę w górę. W górę, tak o. No i dzwoneczek pod filmem. Ja was żegnam. Miło się gadało do was. No i cześć, cześć.